Uff, Undyne ma naprawdę delikatne rzeczy w swoim laboratorium. E? Co to jest, człowieku? O, Undyne zachowała je dla mnie. Trochę farby, która pozostała, gdy Papyrus malował dom. Wykorzystamy go do naszego nowego domu. W razie, pracujmy dalej. Nie martw się, człowieku. Wyczyścimy to.
O rany.
Wow! Stworzyliśmy klony! Poczekaj, Ink? Cześć, stary przyjacielu!
O, cześć, kopelat! Ignoruj tych dwóch. To tylko dziwne klony. Oni wkrótce zginą. Mówisz poważnie, kolego?
Okej, to było bardzo złym pomysłem zostanie razem z tobą.
Przyznam, że to nie było śmieszne.
To jest po prostu żałosne! <laughs> Miło was poznać. Mam nadzieję, że możesz się cieszyć ostatnimi chwilami życia. Nie przenosimy wszystko na powierzchnię. Chcesz nam pomóc? Będzie fajnie. Nie dotykaj mnie, dziwaku!
Hej, Emo, ja... Słyszałeś, gdzie jesteśmy? Spróbuj się wyluzować. Na chwilę.
Wow.